Czy to, co nazywasz czystym sumieniem, naprawdę cię chroni? Czy raczej powoli odbiera ci całą moc? Machiavelli pokazuje, jak niewidzialne kajdany moralności więżą silniejszych niż miecz. Wyobraź sobie, że stoisz przed dramatycznym wyborem. Z jednej strony decyzja moralnie słuszna, ale oznaczająca utratę niepowtarzalnej szansy, z drugiej krok bezwzględny, twardszy, który jednak otwiera przed tobą drogę do władzy. W tej chwili pytanie brzmi nie co jest dobre, lecz co pozwoli mi przetrwać i zwyciężyć. To właśnie ten konflikt opisał Machiavelli. Konflikt, który wielu ludzi oburza, ale który jednocześnie obnaża chłodną prawdę o tym, jak naprawdę działa władza. W codziennym życiu sumienie jest naszym wewnętrznym kompasem, światłem latarni chroniącym przed chaosem. Ojciec potrafi pohamować gniew wobec dziecka, bo sumienie przypomina mu, że miłość jest ważniejsza od kary. Robotnik oddaje znaleziony portfel, bo sumienie każe mu współczuć drugiemu człowiekowi. Sumienie buduje zaufanie, spaja społeczeństwo. Dla większości ludzi to błogosławieństwo. Ale Machiavelli pytał, czy dla tego, kto trzyma władzę w rękach, sumienie nadal jest błogosławieństwem, czy może raczej staje się kajdanami. Według niego król przywódca, każdy, kto odpowiada za losy tysięcy, nie może pozwolić, by sumienie w pełni kierowało jego decyzjami. Bo sumienie każe się wahać wtedy, gdy trzeba uderzyć, każe zwlekać wtedy, gdy trzeba ukarać, każe odpuścić wtedy, gdy przeciwnik zagraża twojemu życiu. Machiavelli ostrzegał, władcy upadają nie dlatego, że brakuje im mądrości czy siły, ale dlatego, że zbyt mocno wiążą się moralnymi zasadami. Historia zna przykłady. Król Ryszard II Anglii, człowiek łagodny, miłujący pokój. Pozwalał, by emocje rządziły jego decyzjami. Ale właśnie ta łagodność sprawiła, że postrzegano go jako słabego. W końcu został obalony przez Henryka Bolingbroke'a, który sam sięgnął po koronę jako Henryk IV. To dowód, że jeśli sumienie nie pozwoli ci działać twardo, możesz stracić władzę, a nawet życie. Oczywiście Machiavelli nie chciał, by człowiek stawał się potworem. Chodziło mu o coś innego, władca musi umieć zarządzać swoim sumieniem, oddzielać je od decyzji, które ważą o losie państwa. Czasem możesz posłuchać sumienia. Ale są chwile, gdy trzeba je uciszyć. To nie jest okrucieństwo, to mądrość. Przywódca, który potrafi negocjować z własnym sumieniem, przetrwa najcięższe burze polityki. Pomyśl o Abrahamie Lincolnie. Znany był z wielkiego serca, z dobroci. A jednak nie zawahał się wysłać tysięcy ludzi na pola bitew wojny secesyjnej. Wiedział, że jeśli dla spokoju sumienia uniknie wojny, Unia się rozpadnie. Miliony ludzi stracą przyszłość i wolność. Wybrał więc ból krótkotrwały, by ocalić wartość większą. To właśnie duch, który cenił Machiavelli. Prawdziwa siła przywódcy nie leży w tym, że jest bez uczuć, lecz w tym, że wie, kiedy pozwolić sumieniu przemówić.
a kiedy je zamknąć na klucz. Bo wyrzuty sumienia goją się z czasem, ale błąd polityczny może zniszczyć całe królestwo. I tu tkwi mądrość: lepiej znieść ranę w sercu, niż doprowadzić do rany śmiertelnej w rzeczywistości. Lekcja Machiavellego brzmi jasno: sumienie jest konieczne dla społeczeństwa, ale dla człowieka u władzy może być przeszkodą. Władza wymaga decyzji, czasem brutalnych. Możesz zachować czyste sumienie. Ale wtedy opuszczasz pole gry, na którym kształtuje się historia. Albo nauczysz się z nim targować. Zrobisz coś, co nie pozwoli ci zasnąć. Ale w zamian zyskasz możliwość tworzenia przyszłości. To jest zimne, lecz prawdziwe ostrzeżenie. W grze o władzę sumienie może być przewodnikiem, ale równie dobrze może stać się kajdanami. I tylko ci, którzy odważą się te kajdany zerwać, mogą stanąć na szczycie historii. Jeśli wcześniej widzieliśmy, że Machiavelli traktował sumienie jak miecz obosieczny, to teraz idzie dalej. Dla niego liczy się jedno: skuteczność ponad wszystko. W Księciu mówi wprost, przywódca nie może dać się związać tradycyjną moralnością, bo jeśli to zrobi, stanie się ofiarą tych, którzy działają bez wahania. Sukces nie przychodzi z tego, że jesteś dobry według społeczeństwa. Sukces to osiągnięcie celu, utrzymanie władzy i zapewnienie stabilności. Spójrzmy na Cesare Borgię. Człowieka, który nie wahał się użyć podstępu i bezwzględności, by wzmocnić swoje panowanie we Włoszech. Borgia rozumiał, że zaufanie i nazwisko nie wystarczą. Wiedział, że zdrada czyha za rogiem. Dlatego buntowników zdławił żelazną ręką. Machiavelli, który widział to na własne oczy, uznał go za przykład władcy okrutnego w sposób konieczny, takiego, który wie, kiedy być twardym, by uniknąć większego chaosu w przyszłości. To pojęcie koniecznej bezwzględności brzmi zimno. Ale spróbujmy przenieść je na grunt codzienności. Wyobraź sobie firmę na krawędzi bankructwa. Prezes wie, że jeśli nie zwolni kilkuset osób, upadek zabierze pracę tysiącom. Dylemat okrutny, z perspektywy moralności bezduszny, ale z perspektywy skuteczności niezbędny. Machiavelli powiedziałby, czyn, który dziś sprowadza nienawiść, jutro może uratować władzę i porządek. By oddać to lepiej, posłuchajmy krótkiego dialogu. Młody władca, nie mogę tego zrobić. To sprzeczne z tym, w co wierzę. Jeśli wydam rozkaz, ludzie mnie znienawidzą. Doradca, panie mogą cię nienawidzić dziś, ale znienawidzą cię bardziej, jeśli królestwo upadnie przez twoje wahanie. Chcesz być wspomniany jako łagodny władca, którego obalono, czy jako ten, który był twardy i ocalił tron? Młody władca milczy, a potem szepcze, niech mnie nienawidzą, bylebym ocalił królestwo. To właśnie ten moment, na który wskazywał Machiavelli. Między ideałem a skutecznością to skuteczność musi zwyciężyć. Ideały są piękne na papierze, ale polityka to gra krwi i żelaza. Spójrzmy na historię nowożytną. Winston Churchill podczas II wojny światowej nie wahał się bombardować niemieckich miast. Wiedział, że cywile zginą, ale wierzył, że to skróci wojnę i ocali miliony istnień. Nie dał się zwieść słodkim iluzjom pokoju.
Spojrzał prawdzie w oczy. By zdobyć pokój, trzeba przelać krew. Machiavelli dostrzegał też różnicę między młodością pełną ideałów a brutalną rzeczywistością. Młody polityk wierzy, jeśli będę szczery i dobry, wszyscy pójdą za mną. Ale świat jest pełen intryg, zdrady i chciwości. Bez realizmu i sprytu jesteś jak owca w stadzie wilków. Spójrzmy na Johna F. Kennedy'ego. Podczas kryzysu kubańskiego chciał od razu znaleźć pokojowe rozwiązanie. Ale gdy spojrzał w oczy groźbie nuklearnej, zdecydował się na blokadę. Była to decyzja ryzykowna, twarda, odważna, ale to ona zmusiła Związek Radziecki do ustępstw. Lekcja Machiavellego jest jasna: władza nie wybacza naiwności. Skuteczność zawsze ważniejsza niż czyste ręce. Czasem musisz działać wbrew ideałom, aby chronić większy cel. Ludzie mogą zapomnieć o twojej surowości, ale nigdy nie wybaczą, jeśli przez twoją słabość świat pogrąży się w chaosie. Lepiej być pamiętanym jako twardy zwycięzca niż jako łagodny, którego imię zniknęło z historii. Tak wygląda władza w oczach Machiavellego. Liczy się rezultat. Nie ideały, nie emocje, ale skuteczność. I tylko ten, kto gotów jest poświęcić część własnego człowieczeństwa, może naprawdę przetrwać na tej bezlitosnej scenie polityki. W polityce albo w każdym innym środowisku władzy lojalność bywa wychwalana jak święta cnota. Wierzymy, że rodzi się z miłości, z szacunku albo z moralności, ale Machiavelli widział to inaczej. Dla niego lojalność nie była uczuciem, była transakcją. Istniała tak długo, jak długo obu stronom się opłacała. A gdy zysk znikał, lojalność rozwiewała się niczym poranna mgła. I w Księciu Machiavelli ostrzegał: mądry władca nie może ulegać iluzji, że poddani czy doradcy kochają go bezwarunkowo. Człowiek działa z reguły dla własnego interesu, a gdy ten interes zostanie zagrożony, zdradzi bez wahania. Dlatego lojalność musi być kupiona, związana albo kontrolowana, tak by zdrada stała się wyborem zbyt kosztownym. Spójrzmy na przykład Henryka VII, króla Anglii. Po latach krwawych wojen domowych wiedział, że miłość lordów to za mało. Wprowadził system bonds and recognizances, kontraktów finansowych, które nakładały ogromne kary na tych, którzy go zdradzili. Efekt? Nikt nie ważył się buntować. Nie dlatego, że kochali króla, ale dlatego, że cena zdrady była nie do udźwignięcia. To właśnie Machiavelli nazywał odstraszaniem zdrady. Nie da się jej całkowicie wyeliminować, ale można uczynić ją niemożliwą. Tu widać brutalną, ale prawdziwą zasadę: lojalność to nie uczucie, to matematyka. Człowiek pozostaje wierny tak długo, jak długo cena zdrady przewyższa zysk. Wyobraźmy sobie fikcyjny dialog w pałacu. Młody król. Pragnę, by moi doradcy kochali mnie jak rodzinę. Doradca. Panie, oni będą się uśmiechać, będą się kłaniać, będą przysięgać wierność. Ale jeśli jutro wróg obieca im podwójne zyski, mogą przejść na jego stronę. Uczucia się zmieniają, ale interes rzadko kłamie. Król. Więc co powinienem zrobić? Doradca. Spraw, by wiedzieli, że zdrada kosztuje ich wszystko. Wtedy nawet najbardziej chciwi wybiorą lojalność. Machiavelli szedł jeszcze dalej. Uważał, że prawdziwa siła nie tkwi w samym strachu ani w otwartej przemocy, ale w tym, co niewidzialne.
Wobec kontroli ukrytej. Mądry władca nie musi krzyczeć, nie musi grozić bez końca. Buduje system, w którym ludzie działają zgodnie z jego wolą, myśląc, że to ich własny wybór. Przykład współczesny: wielkie korporacje. CEO nie jest w stanie kontrolować każdego pracownika. Ale tworzy system nagród i kar, szans na awans i kulturę firmy, która sama reguluje zachowania. Nikt nie zmusza, a wszyscy się podporządkowują. To właśnie niewidzialna kontrola. Jeszcze mocniejszy przykład: Józef Stalin. On nie tylko rządził strachem, zbudował sieć szpiegów, donosów i wzajemnej nieufności. Ludzie nie mogli ufać nikomu poza nim. Rezultat. Nawet pod jego nieobecność urzędnicy zachowywali się tak, jakby stał tuż obok nich. To była czysta demonstracja tego, że największa władza istnieje wtedy, gdy ludzie słuchają cię, choć nie wydajesz rozkazów. Machiavelli mówił, że czasem spryt przewyższa brutalną siłę. Władca mądry, pisał, powinien posługiwać się i lwem, i lisem. Lew symbolizuje siłę, lis przebiegłość. Tylko łącząc oba możesz utrzymać lojalność i powstrzymać zdradę. I tu dochodzimy do wniosku, który dotyczy także nas dziś. Nie łudźmy się, że uczucia zastąpią interesy. W pracy kolega może być lojalny, ale co jeśli konkurencja zaoferuje mu podwójną pensję? W przyjaźniach czy relacjach lojalność trwa tak długo, jak trwa wymiana korzyści jawnych albo ukrytych. Machiavelli nie mówił, że lojalność nie istnieje, on obnażał jej naturę, to transakcja. Mądry człowiek nie czeka na wierność absolutną. On tworzy więzy, które sprawiają, że zdrada staje się niemożliwa. Bo najtrwalsza władza nie rodzi się z brutalnego przymusu, rodzi się z subtelnej kontroli, gdy wszystko działa tak, jak tego chcesz. A ludzie wierzą, że to ich własny wybór. W codziennym życiu czyste sumienie bywa symbolem moralności, wysokości ducha. Ale w oczach Machiavellego zbyt czysty przywódca, ten, który zawsze postępuje słusznie, jest sam sobie więźniem. Gdy działasz zawsze według stałych zasad, stajesz się przewidywalny. A w polityce przewidywalność oznacza możliwość wykorzystania. Machiavelli twierdzi, król książę albo każdy władca, który trzyma się tylko moralności, staje się łatwym celem dla sprytnych przeciwników. Wrogowie wiedzą, nie zdradzisz, nie uderzysz pierwszy, nie skłamiesz. A gdy wszyscy wiedzą, że zawsze wybierzesz słuszność, władza przechodzi w ich ręce. Wyobraź sobie partię szachów. Gdy wiesz, że przeciwnik nigdy nie poświęci królowej, nie zrobi niekonwencjonalnego ruchu, możesz obliczyć każdy krok. Przywódca żyjący tylko sumieniem to gracz szachowy, idący zawsze według książki. Na końcu zostaje pokonany przez tych, którzy łamią zasady. Machiavelli pisał jasno. Rządzący, który zawsze dotrzymuje obietnic, napotka wiele nieszczęść w świecie pełnym tych, którzy obietnic nie dotrzymują. To gorzka prawda, czyste sumienie może przynieść szacunek w księgach, ale w praktyce kosztuje tron. Jednym z jego najostrzejszych argumentów jest nadmiernie łagodni, stają się narzędziem w rękach innych. Ci, którzy zawsze przebaczają, przepraszają, unika konfliktu, myślą, że są szlachetni. Machiavelli widział inaczej, dają wrogom broń. Historia pełna jest przykładów. Weźmy Edwarda VI, młodego króla Anglii, który wstąpił na tron z pobożnym sercem, zawsze pragnący rządzić sprawiedliwie. Ale jego naiwność i dobroć sprawiły, że frakcje w pałacu walczyły o władzę bezlitośnie, bo wiedziały, że król nigdy nie będzie wystarczająco okrutny, by zdusić ich spiski. W efekcie dwór stał się polem bitwy, a Edward był jedynie marionetką. Albo Florencja za czasów Machiavellego. Mieszczanie słynęli z dobroci, pragnęli sprawiedliwości i moralności republikańskiej. A jednak gdy Francja, Hiszpania i papież patrzyli na miasto, Florencja wielokrotnie przegrywała, bo przeciwnicy wiedzieli, że brakuje jej zdecydowania, brakuje okrucieństwa, by się bronić. Machiavelli stwierdza bez ogródek. Przywódca, który zawsze jest dobry, wkrótce zginie wśród złych. Świat nie jest sceną dla altruizmu. To arena władzy, gdzie zbyt ulegli są popychani wstecz krok po kroku. Wyobraźmy sobie rozmowę fikcyjną między młodym księciem a doradcą. Książę, jeśli będę łagodny, poddani pokochają mnie na zawsze. Doradca, wasza wysokość, pokochają cię, dopóki spełniasz ich interesy. Gdy pojawi się ktoś, kto obieca więcej, miłość zniknie. A gdy okażesz dobroć zdradzieckiemu, wierni poczują się oszukani. Książę niepewny, więc mam być okrutny? Doradca surowo. Nie zawsze. Ale gdy nadejdzie potrzeba, bądź okrutny szybko i zdecydowanie. Nieumiarkowana dobroć uczyni cię jedynie łatwym celem. Machiavelli nie promuje bezsensownej brutalności. Nie mówi, że przywódca ma stać się krwiożerczym potworem, ale podkreśla czasem okrucieństwo jest największą dobrocią. Słaby władca pozwoli, by kraj pogrążył się w chaosie, a wojna i cierpienie trwać będą długo. Natomiast szybkie, zdecydowane ukaranie przynosi stabilność, a lud cierpi mniej w dłuższej perspektywie. Niektóre akty okrucieństwa, gdy są natychmiastowe i konieczne, mogą zapewnić bezpieczeństwo i trwały porządek. To argument, który budzi dreszcze, ale tłumaczy, dlaczego Machiavelli chwalił postacie takie jak Cesare Borgia. Cesare Borgia, syn papieża Aleksandra VI, znany z bezwzględnych działań w Romanii. Po przejęciu terytoriów dostrzegł chaos wywołany przez dawnych książąt. Wysłał twardego zarządcę Remiro de Orco, by przywrócił porządek. Gdy udało się ustabilizować kraj, Borgia publicznie wykonał egzekucję Remiro. Przeciął ciało na pół, wystawił je na rynku. Ludzie się bali, ale potem poczuli wdzięczność, bo kraj był stabilny. Brutalne, ale przynoszące długotrwały porządek. Machiavelli mówi jasno, zdecydowanie czasem okrucieństwo to realna droga do ochrony większych interesów. Przywódca zbyt łagodny pozwoli, by lud cierpiał w nieskończoność. Przywódca zdecydowany i okrutny w odpowiednim czasie budzi strach, ale strach chroni przed chaosem i wojną. Cena czystego sumienia według Machiavellego jest zbyt wysoka w polityce.
Czyni przewidywalnym, podatnym na wykorzystanie, a w końcu wyrzuca z gry o władzę. Aby przetrwać czasem, trzeba odłożyć sumienie na bok, działać zdecydowanie i z niezbędnym okrucieństwem. W świecie, gdzie ludzie kierują się głównie interesem i strachem, zbyt czyste serce nie jest bronią. Jest śmiertelną słabością. W świecie polityki i wszelkiej władzy nic nie stoi w miejscu. Machiavelli zauważał, że ci, którzy rządzą, jeśli chcą przetrwać i naprawdę wpływać, nie mogą polegać wyłącznie na przeszłości czy pierwotnych zasadach. Świat ciągle się zmienia. Wróg zmienia kierunek, sojusznicy mogą się odwrócić, okoliczności wymagają decyzji, których wcześniej nie było. Zmiana według Machiavellego to nie wybór, to warunek przetrwania. Sztywny przywódca przywiązany do ideałów, czy to dobroci, czy uczciwości, szybko staje się bez znaczenia, pozostawiony w tyle w brutalnej grze o władzę. Wyobraź sobie Aleksandra, młodego księcia w małym królestwie. Chciał rządzić sprawiedliwie przez dobroć. Jednak już w pierwszym miesiącu musiał stawić czoła nagłemu powstaniu ze strony nielojalnej szlachty. Gdyby Aleksander trzymał się tylko sumienia, nie chcąc karać królestwo, pogrążyłoby się w chaosie. Machiavelli mówi, to moment, w którym zmiana staje się konieczna. Aleksander musi odłożyć ideały, działać zdecydowanie, czasem okrutnie, by utrzymać władzę, a później przywrócić równowagę do zasad moralnych, gdy sytuacja się ustabilizuje. Ta elastyczność nie jest kompromisem moralnym, to strategia przetrwania. Sztuka życia na ostrzu noża władzy bez utraty siebie. Zmiana nie polega tylko na reagowaniu na kryzysy. To ciągłe dostosowywanie się, by pozostać znaczącym. Machiavelli podkreśla, że przywódca nie może stać z boku, oczekując, że świat będzie się kręcił wokół niego. Trzeba stać się niezbędną częścią obrazu, gdzie twoje decyzje kształtują losy innych. Żywy przykład. Margaret, premierka współczesnego państwa, gdy objęła władzę, gospodarka była w kryzysie, opozycja rosnęła w siłę. Utrzymanie sztywnej pozycji politycznej mogło doprowadzić kraj do katastrofy. Wprowadziła kontrowersyjne reformy, czasem poświęcając wizerunek idealnego lidera, by ratować gospodarkę i stabilność społeczną. Efekt. Pozostała przy władzy, zachowała autorytet, udowadniając, że świadoma zmiana nie tylko pomaga przetrwać, ale wzmacnia pozycję w oczach społeczeństwa. Machiavelli podkreśla też, przywódca stoi przed wyborem między efektywnością a bezczynnością. Możesz dążyć do ideałów, tworząc wizerunek moralny, którego nikt nie odważy się dotknąć, ale zostaniesz pozostawiony na marginesie. Nikt cię nie usłyszy, nikt nie będzie się liczył. Albo wybierasz efektywność, czasem poświęcasz wizerunek ideału, stajesz się twórcą rzeczywistości. Ten wybór nie jest łatwy. Wymaga odwagi, by zaakceptować małe rany, czasowe kompromisy, by uniknąć większych porażek. Machiavelli nie nakazuje zabijać sumienia. Uczy, jak z nim negocjować. Mądry lider wie, kiedy słuchać, a kiedy odkładać na bok, by utrzymać władzę bez samodestrukcji. Wyobraź sobie dialog, książę Edward pyta doradcę: jeśli działam instynktownie, czasem wbrew ideałom, czy nadal jestem sobą? Doradca odpowiada: Wasza wysokość, bycie przywódcą to zachowanie życia i władzy. Ideały nie chronią tronu.
Ale wciąż możesz zachować serce, wiedząc, kiedy odłożyć je na bok, by chronić kraj i ludzi. Edward powoli kiwa głową, zdając sobie sprawę, że władza nie służy dowodzeniu czystości, lecz tworzeniu rezultatów i przetrwaniu w nieustannych wyzwaniach. Ostateczna lekcja Machiavellego: władza i moralność nie zawsze idą w parze. Mądrość to dostrzec, że świat nie czeka. By przetrwać i wpływać, trzeba umieć adaptować się, zmieniać i kształtować rzeczywistość. Negocjować z sumieniem, wybierać efektywność nad ideały, być gotowym na zmianę. To istota sztuki przywództwa według Machiavellego. Ten, kto nie próbuje zmieniać siebie, zostaje w tyle. Ten, kto potrafi adaptować się i być elastyczny, staje się siłą, której nie można ignorować. Postacią, którą historia zapamięta. Zmiana nie jest zdradą ideałów, to klucz do współistnienia sumienia i władzy.
Dziękujemy za zainteresowanie treściami o superinteligencji. Jeśli Ci się spodobały, zostaw lajka, zasubskrybuj i włącz powiadomienia, aby nie przegapić nowych filmów. Przejdźmy teraz do głównej treści dzisiejszego filmu.